Meto czy Me Too? Jak wymawiać, jak rozumieć? Mówiliśmy o tych problemach w poprzedniej audycji. Doktor Sebastian Żurowski w Toruniu przy mikrofonie, językoznawca z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Bardzo serdecznie witam.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Ten hashtag Meto i hashtag czytany Me Too, jak, jak pan doktor obserwuje i jak zaleca?
No to zdecydowanie powinniśmy się trzymać tej angielskiej wymowy. To jest hashtag oznaczenie, które wyszło ze Stanów Zjednoczonych w tym anglojęzycznym internecie, zdobyło popularność, także w Polsce jest używane, no ale to jednak jest wyrażenie wprost wzięte z angielskiego, więc i angielski zapis, i angielska wymowa w tym wypadku pasuje. No, były takie próby opisywania postów związanych z tym tematem w mediach społecznościowych polskim odpowiednikiem, równie krótkim ja też, ale to chyba mimo wszystko się nie przyjęło i internet utrzymuje tę formę angielską Me Too.
No i kolejny termin, który też jakby funkcjonuje i zmienia znaczenie, to jest mizoginia i mizantropia, no i incelizm. One ewoluują dlatego, że dygresja szybka, jak pan doktor pozwoli, to tak no, może się uzewnętrznię, bo pamiętam z, ze swojego podwórka, że te zachowania, które w tej chwili mają takie znaczenie światopoglądowe, zawsze występowały tylko w takich formach jakby bardziej przyswajalnych i nie stanowiły dla nikogo problemu. Zawsze byli chłopcy i dziewczynki, zawsze były pewnego rodzaju umizgi, ja nie powiem wyzwiska, ale no tej sferze podwórkowej tak zawsze to funkcjonowało. Dopiero gdzieś w wieku dojrzewania te grupy się łączyły i tworzyły się pary. Ale wcześniej to, to była zawsze akcja chłopcy kontra dziewczynki, czy też dziewczynki kontra chłopcy. I tak to pamiętam i nie robiło na mnie to jakiegoś potężnego wrażenia.
Tu, tu może teraz nawet jest tak, że nie to się zmieniło, tylko w ogóle zmieniła się kultura podwórkowa, czy, czy ta społeczność podwórkowa, bo chyba ona już nie funkcjonuje w ten sposób, jak to funkcjonowało jeszcze dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat temu. Jednak dzieci trochę nie są puszczane samopas przez rodziców, zawsze jest jakaś kontrola, zawsze ktoś pilnuje, jeden rodzic czy grupa rodziców i chyba nie ma właśnie takich zachowań, jak jeszcze je obserwowaliśmy. Można było je obserwować, bo my niekoniecznie e, obserwowaliśmy kilkadziesiąt lat temu i to chyba w tym kierunku właśnie się zmieniło, że to taki nadzór nad swobodnym zachowaniem dzieci tutaj e, to zmienił, a sam fakt, no rzeczywiście zawsze jest jakaś, zawsze była jakaś tam kultura tak zwana męska, jakaś tam kultura żeńska. I one jakoś współpracowały, jakoś rywalizowały. Terminy mizoginia czy mizoginizm, no to, to nie są terminy nowe akurat, to jest zjawisko, które gdzieś tam funkcjonowało od dawna, to znaczy od dawna filozofowie, pisarze, dziennikarze, jacyś działacze społeczni, działaczki społeczne w różnych krajach, w różnych kulturach zwracały uwagę na to, że mo- całe społeczeństwa czasem są niechętne w stosunku do jednej płci. Współcześnie to zwykle y, są kobiety. O mizoginizmie mówi się w kontekście religijnym, no bo religie, największe religie świata, ale też te mniejsze, zwykle nierówno traktują i kobiet, i mężczyzn, chociażby przez dostęp do sakramentów, jeżeli mówimy o religiach chrześci- wyznaniach chrześcijańskich. Więc no, to, to zawsze było i ten termin jest już dosyć starym terminem w przeciwieństwie do incelizmu, który jest tak, takim nowotworem współczesnym.
Mhm. Mhm. Ale tak klinicznie, jakby pan doktor jeszcze raz był łaskawy przypomnieć, w najnowszych opisach Me Too, Me Too, czyli Me Too, czyli tego polskiego meto, czyli tego ruchu, czyli ja też, jaka jest obecnie taka najbardziej aktualna definicja, jeżeli ktoś chciałby, nie wiem, no, w biurze prawnym określić.
Mhm. No, no, Me Too to akurat jest, jest nieformalne, to znaczy jest to oznaczenie, czy taka popularna, potoczna nazwa akcji polegającej na tym, że ofiary przestępstw i nadużyć seksualnych publicznie wyznają swoje przeżycia traumatyczne z mniejszej lub dawnej przeszłości, wprost nazywając, kto jest sprawcą tych przestępstw. No to zaczęło się od środowiska aktorskiego, artystycznego w Stanach Zjednoczonych. Tak, kilku, kilkunastu aktorów, reżyserów amerykańskich i nie tylko miało problemy przez to i nadal ma problemy przez to. Niektórzy mają sprawy karne na przykład, albo już siedzą w więzieniach. Więc to był taki ruch, jest nadal, chociaż z mniejszą intensywnością chyba, ruch ujawniania przestępstw i nadużyć seksualnych przez kobiety w mediach społecznościowych. Mizoginia z kolei, najkrócej mówiąc, są to wszelkie przejawy niechęci, nienawiści, negatywnego stosunku do kobiet. Albo pojedyncze osoby mogą być mizoginami, mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet z jakichś powodów, albo właśnie instytucje czy społeczeństwa również mogą być tak nazwane. No a ten incelizm, który wspomniałem, no to jest taki termin najnowszy, amerykański, internetowy. To jest anglicyzm, który, który wziął się z angielskiego wyraż- skrótu angielskiego wyrażenia oznaczającego mimowolny celibat, mimowolny, czyli wbrew woli danej osoby. No i to uznaje się, że to jest taka internetowa subkultura młodych i w średnim wieku mężczyzn, którzy nie mogą znaleźć sobie partnerki, I przez to uważają, że kobiety ogólnie wszystkie są ich wrogami i przeciwnikami, no i wyładowują swoje, swoje żale głównie w internecie, chociaż przypisuje się też incelom czasem takie fizyczne ataki, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, co wiąże się z tym dostępem do broni i różnymi incydentami właśnie związanymi ze strzelaninami. Niektórzy twierdzą, że niektóre z tych incydentów mają właśnie takie podłoże na gruncie nienawiści do kobiet.
Ta nienawiść, wydaje mi się, ona się zaczęła definiować w momencie, kiedy badania genetyczne wykluczyły możliwość oskarżania mężczyzn o ojcostwo. Tak, taką granicę postrzegam. I jak przypominam sobie lekturę Chłopów, jest tam taka no, dosyć dowcipna scena oskarżania o ojcostwo takiej konwencji wiejskiej, ale ja jeszcze pamiętam, że to nie tak dawno jeszcze bardzo mocno funkcjonowało. Mężczyźni nie mogli się z tego wybronić. Dopiero genetyka jakby tutaj oczyściła sprawy. A w tej chwili tak.
No to działa w dwie strony, bo też daje narzędzie kobietom, które mogą po prostu udowodnić wprost, że, że, że to, ta osoba je, jest ojcem. Ale oczywiście wszelkie fałszywe oskarżenia i fałszywe uchylania się tutaj genetyka rzeczywiście jest w stanie zlikwidować. No tylko, że trzeba iść do sądu i przeprowadzić badania i tak dalej.
Hmm. No tak, no genetyka tutaj jakby wyczyściła pole, ale z kolei jak czytamy te oskarżenia, które się pojawiają w sieci i są cytowane, one są często na takiej granicy ciężkiego zdefiniowania, bo cóż to znaczy, że tam słynny dziennikarz zajrzał, spojrzał na panią no, w sposób pożądliwy. No nie da się tego genetycznie określić, tego, tego stopnia pożądliwości, no a można wokół tego rozwijać całą sferę domniemań i wystarczy, że osoba poczuje się, poczuje się, że się na nią ktoś popatrzył, no czy też zasugerował i już jest katastrofa.
Tak, no tutaj niestety z tym sobie jeszcze długi czas pewnie nie poradzimy. To dotyczy też zresztą takich spraw zupełnie brutalnych, to znaczy genetyka nie rozstrzygnie, czy był gwałt, czy, czy to było obcowanie za obopólną zgodą, a oskarżenie o gwałt było fałszywe na przykład, bo czasem się zdarza, ostatnio był taki wyrok sądowy również w Polsce, gdzie ofiara gwałtu właśnie okazała się, że nie była ofiarą gwałtu i sąd uniewinnił tych domniemanych gwałcicieli, więc to się też czasem zdarza. No ale znowu problem w tym, że zwykle ofiary gwałtów właśnie nie mają za bardzo jak udowodnić, no bo, no bo tych dowodów nie ma. No czasem gwałciciele nagrywają te, te swoje przestępstwa, no ale trzeba mieć te nagrania. No, no po prostu kwestia ojcostwa, no to zostało załatwione. Tutaj dowodzenie w, w sprawach o molestowanie, w sprawach o takie właśnie niewłaściwe zachowania na granicy molestowania, że ktoś krzywo spojrzał, spojrzał nie tak, to może być nawet bezwiedne, <laughs> to, to tutaj niestety żadne takie środki kryminalistyczne raczej nie pomogą.
Hmm.
Co innego, jeżeli mamy słowa, tak?
Hmm.
To znaczy, jeżeli ktoś pisze es em esy, maile, czy to obraźliwe, czy z jakimiś aluzjami seksualnymi, no to to są dowody rzeczywiście, ale, no ale na, na krzywość i niewłaściwość spojrzenia tych dowodów niestety nie możemy mieć innych niż subiektywne zeznania.
Hmm. No i tu dochodzimy do ostatniego fragmentu spotkania, bo to wszystko rozwija się w czarnej sferze internetu, a wcześniej jeszcze chciałbym, żeby pan doktor powiedział o manosferze słów parę, bo to, to jest bardzo ciekawe zjawisko też z, z kultury anglosaskiej, które jakby, nie wiem, no, nie, nie rozkwitło u nas w mediach, a jest obserwowalne i jest bardzo mocno zdefiniowane.
Mhm, to jest jakby rozwinięcie mizoginizmu czy incelizmu, chociaż już ma, nie ma takiej negatywnej konotacji, bo manosferą w tej, w tej literaturze zachodniej, no i teraz też już w polskiej coraz częściej określa się tak jakby męski feminizm. Znaczy feminizm siłą rzeczy nie może być męski, bo to nawet w słowie jest <laughs> czynnik żeński, ale właśnie tego, tego rodzaju wspieranie się mężczyzn, działanie na rzecz praw mężczyzn, na przykład ojców, bo rzeczywiście bywa tak, że ojcowie w sprawach rodzinnych na przykład mają mniejszą opiekę nad dziećmi, nie wiadomo dlaczego, bo uznaje się, że matka to matka, a ojciec to nie matka i, i, i dlatego ma mniejsze prawa. Więc to jest takie bardziej neutralne określenie właśnie forów o prawach mężczyzn, no tylko że to ma zarówno taki aspekt neutralny czy pozytywny, jak i ma aspekt negatywny łączący się właśnie z taką niechęcią do kobiet. A tu nie tylko o to chodzi. Chodzi o to, że to po prostu tak jakby środowiska mężczyzn, które się wspierają.
Mhm.
Jest, jest w Polsce rzeczywiście to jakoś tam do, do kultury masowej może się nie przebiło zbyt dobrze i nawet w internecie chyba ta polska manosfera nie jest aż tak bardzo rozbudowana, chociaż jest, ale w latach dziewięćdziesiątych osoby starsze czy w średnim wieku mogą na przykład kojarzyć taki film fabularny Macieja Ślesickiego Tato, który był właśnie przejawem, ta, ta, tam wszystko było promęskie, a kobiety były złe, oprócz córki głównego bohatera, o którą walczył. Więc to, to był taki w, chyba w polskiej kulturze współczesnej ostatnich dekad takie wyraźne przebicie się tych praw mężczyzn do świadomości społecznej, no ale to, to raczej był tak, taki wyjątek.
Bardzo serdecznie dziękuję za dziś. Oczywiście jak zwykle pozostał nam temat darknetu i kamieni milowych, ale one cały czas funkcjonują, także myślę, że za tydzień do tego spokojnie wrócimy. Refleksję proszę na koniec, bo poprzednio mówiliśmy jeszcze, jakby pan no, się odniósł do tego, że te słowa, definiujemy je, ale jak, jakby ich ważność chyba nie jest taka zasadna, ja nie wiem, w tym obiegu publicznym, jak, jak, jak pan na to patrzy.
No, w, w polskim obiegu publicznym chyba nie, chociaż zjawiska, do których się odnoszą, no to one generują dużo, czy mogą generować dużo problemów społecznych, no bo wszelkie takie relacje międzyludzkie, nie tylko między kobietami a mężczyznami, ale generalnie między ludźmi, one generują dużo problemów. No, no, to wymaga jakiegoś takiego naukowego oglądu, sklasyfikowania, nazwania, zdefiniowania. No ale oczywiście my większością tych terminów posługiwać na co dzień się nie będziemy. No tak jak generalnie nie posługujemy się terminami filozoficznymi czy, czy socjologicznymi, bo to właśnie w, tak należy bardziej rozpatrywać. Chociaż powiem, że na przykład w internecie i polskim, i także e, oczywiście anglojęzycznym, e, na przykład określenie incel, no to jednak funkcjonuje jako obelga. Tak? To znaczy przypisanie młodego mężczyzny do takiej grupy osób, które nie potrafią sobie znaleźć partnerki, i jeszcze się tym chwalą w internecie, no jest obelgą.
Hmm.
Tak?
Hmm.
Czyli to, to nie tylko jako termin, ale funkcjonuje też potocznie jako wyraźnie coś nacechowanego negatywnie. A terminy naukowe nie powinny być nacechowane negatywnie, ani pozytywnie, one powinny być neutralne. Więc tutaj dzieje się trochę takich różnych, różnych rzeczy, które stara się na bieżąco rejestrować przede wszystkim Wikipedia, bo ona się zajmuje rejestrowaniem takich zjawisk prawie w czasie rzeczywistym i tam można śledzić, jak te terminy się rozwijają, jak zmieniają się hasła odnośnie.
Hmm. Zakończę wezwaniem ze swojego podwórka, że dziewczynki trzeba szanować, <laughs> jakkolwiek by to zabrzmiało, i zawsze ustępować kobiecie. A dzisiaj tak, mo- mogę tak zakończyć? <laughs>
Można, chociaż mogę sobie wyobrazić, że niektóre, niektóre środowiska mogłyby już uznać to za przejaw pewnego szowinizmu. Bo jednak to zaprzecza równości. Jeżeli zakładamy, że mężczyzna ma ustępować kobiecie, to jakieś takie jest paternalistyczne i zaprzecza idei równości, więc to, to nawet takie sformułowania mogą być za daleko idące czasem.
Zaprzeczę, tak. Ja już widzę, jak wchodzę do sklepu i pani się oburza i mówi: proszę mnie nie przepuszczać, co pan sobie wyobraża. <laughs> Wchodźmy razem. <laughs> Dziękuję serdecznie za dziś. Do usłyszenia za tydzień o tej samej porze. Doktor Sebastian Żurowski, Uniwersytet Mikołaja Kopernika, językoznawca, i Jarosław Banaś, Polskie Radio Koszalin. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.